Związek Radziecki stanął w szranki z USA. Wyścig w kosmosie przyniósł rozmaite zdobycze techniczne. Komputery, satelity, nowe tworzywa, pociski rakietowe. Ale niewykluczone, że najwspanialszą spuścizną rywalizacji kosmicznej są kamienie, które astronauci przywieźli z Księżyca. Te znaleziska zrewolucjonizowały naszą wiedzę o wczesnych dziejach Ziemi oraz o zagadkowej genezie Księżyca. Tajemnice wszechświata. Tajemnicze narodziny Księżyca. To najjaśniejszy obiekt na nocnym niebie. Przez tysiąclecia Księżyc wyznaczał rytm życia i ożywiał nasze mity. Jego obecność ma też kluczowe znaczenie dla Ziemi. Stabilizuje jej oś obrotu i wywołuje pływy morskie, które kształtują ziemski klimat. A mimo to w jego jasnym świetle kryje się jedno z najbardziej intrygujących pytań w nauce. Skąd się wziął Księżyc? Na początku ery kosmicznej, w latach 50. konkurowały trzy teorie. Pierwsza głosiła, że Księżyc był częścią Ziemi, ale się od niej oderwał wskutek szybkiego ruchu obrotowego. W myśl drugiej Księżyc to obiekt nieobliczalny, który przybłąkał się do Układu Słonecznego i wpadł w ziemską grawitację. Według trzeciej Księżyc powstał u boku Ziemi.
Spekulacje teoretyczne naukowcy amerykańscy i radzieccy weryfikowali za pomocą bezzałogowych sond księżycowych. Sondy robiły zdjęcia, pomiary, a nawet zderzały się z Księżycem. Lecz aby definitywnie rozstrzygnąć kwestię, ludzie musieli sami polecieć na Srebrny Glob, pobrać próbki i je zbadać. Amerykańsko-radzieckiemu współzawodnictwu w kosmosie przyświecały zarówno cele naukowe, jak i rywalizacja polityczna. Kosmiczny wyścig rozpoczął się 4 października 1957 roku wraz z wystrzeleniem przez Rosjan Sputnika. Satelity, który poleciał wyżej i szybciej od poprzedników. Sygnały wysyłane przez Sputnika pobudziły do działania Amerykanów.
Closing now throttle together as the passes through the area of maximum pressure, reducing the stress in the shuttle to go supersonic.
Powołali do życia agencję NASA z zadaniem wysłania w kosmos człowieka. Tymczasem Rosjanie wystrzelili Sputnika 2, który był 6 razy cięższy od poprzednika i miał pasażera, psa Łajkę. Kolejny raz Związek Radziecki zadziwił świat 12 kwietnia 1961 roku, wysyłając w kosmos człowieka, Jurija Gagarina. Aż do roku 1965 Rosjanie za każdym razem byli o krok przed Amerykanami. Aby zdystansować rywali, prezydent John Kennedy zawiesił poprzeczkę wysoko. Zobowiązał się, że do końca dekady Stany Zjednoczone wyślą człowieka na Księżyc. Imponujące cele wymagają wielkich wysiłków. Powstał program Gemini, mający przygotować sprzęt i ludzi do lądowania na Księżycu. Program miał wzloty i upadki.
Rosjan na Księżyc miała zawieźć ogromna rakieta nośna N1. Była to bardzo skomplikowana konstrukcja. Pierwszy człon rakiety napędzało 30 silników, które musiały pracować zgodnie i niezawodnie. Testy rakiety N1 rozpoczęły się w roku 1968 i zaowocowały czterema startami bezzałogowymi. Amerykanie pokładali nadzieję w gigantycznej rakiecie Saturn V. To ona wyniosła na orbitę okołoksiężycową pierwszych ludzi, załogę statku Apollo 8. Astronauci bez przeszkód powrócili na Ziemię. Obydwa kraje były o krok od wylądowania na Księżycu. 13 lipca 1969 roku Rosjanie wystrzelili sondę Łuna 15, która miała pobrać z powierzchni Księżyca próbki pyłu i wrócić na Ziemię. 3 dni później wystartował Apollo 11. Łuna 15 doleciała do celu, ale przed lądowaniem kontrolerzy lotu postanowili na orbicie sprawdzić działanie systemów pokładowych. 21 lipca 1969 roku Neil Armstrong i Buzz Aldrin zaczęli podchodzić do lądowania na Srebrnym Globie. Wskutek przeciążenia pamięci komputera pokładowego lądownik Eagle ominął wyznaczone miejsce. Lecąc na resztkach paliwa nad skałkami wielkości budynku, Neil Armstrong włączył ręczne sterowanie i zaczął szukać odpowiedniego lądowiska.
Four forward, drifting to the right a little.
Trochę w prawo.
Down a half. 30 seconds.
30 sekund.
Contact light.
Reflektory.
Okay, engine stop.
Silnik stop.
We copy you down, Eagle.
Wszystko widzimy, Eagle.
We copy you on the ground.
Widzimy lądowanie.
You got a bunch of guys about to turn blue. We're breathing again. Thanks a lot.
20 minut później dwaj astronauci zeszli na Srebrny Glob. Gdy Amerykanie zakończyli pierwszy spacer, Łuna 15 w końcu rozpoczęła lądowanie. Po kilku minutach utracono z nią łączność. Prawdopodobnie roztrzaskała się o skały. Swoje zejście na Księżyc Neil Armstrong nazwał wielkim skokiem ludzkości. Lecz największą spuścizną programu Apollo było to, co on i jego następcy znaleźli na Srebrnym Globie. Podczas 6 misji Apollo astronauci odwiedzali świat, który zatrzymał się w czasie. Na pozbawionym atmosfery Księżycu zachowały się skały, pył i kratery pamiętające jego najstarsze dzieje. Niezależnie od misji załogowych, naukowcy nadal prowadzili obserwacje Księżyca z Ziemi. Zauważyli na przykład, że stare kratery są otoczone przez koncentryczne kręgi. Widać je na obszarze nazwanym Mare Orientale, który sfotografowała amerykańska sonda Lunar Reconnaissance Orbiter. Kolory odzwierciedlają rzeźbę terenu. Zrodziło to przypuszczenia, że kręgi wywołało pluśnięcie ciała niebieskiego w roztopione podłoże. Naukowcy uznali, że pierwotnie Księżyc był pokryty ogromnym morzem magmy. Na Srebrnym Globie astronauci wszędzie napotykali stosunkowo lekkie skały, które mogły zostać wyrzucone na powierzchnię po utonięciu w magmie ciężkiego ciała niebieskiego. Skały kryły też inną ważną wskazówkę dotyczącą pochodzenia Księżyca. Były bardzo podobne do skał ziemskich. Zawierały związki tlenu, którymi charakteryzują się wszystkie ciała niebieskie pochodzące z Układu Słonecznego.
Na tej podstawie wysunięto zaskakującą hipotezę. Otóż początkowo Ziemia dzieliła orbitę z protoplanetą wielkości Marsa, którą nazwano Teja. Od mitologicznej matki bogini Księżyca Selene. Teja utraciła stabilność i ruszyła w kierunku Ziemi. Teja uderzyła w naszą planetę z ukosem. Ziemia zaczęła się szybciej obracać, a na jej orbitę trafiły odłamki skalne ze zderzenia. Z czasem szczątki te zaczęły się łączyć. Tak powstał Księżyc. Wcześniej zdążyły z niego wyparować związki lotne, w tym woda. A zatem Księżyc powstał z płaszcza Ziemi i Tei. To dlatego jest lżejszy, czyli ma mniejszą gęstość niż nasza planeta. Po gwałtownych narodzinach Księżyc zaczął stygnąć. Zewnętrzna warstwa magmy stwardniała i utworzyła skorupę. Układ słoneczny był wciąż młody. Księżyc pozostawał pod silnym bombardowaniem. Astronauci natrafili na ślady tych bombardowań w postaci skał, które pojawiły się na Księżycu wskutek zjawisk wulkanicznych. Na Ziemi motorem erupcji wulkanów jest często woda, podgrzewana i wypychana przez ogromne płyty tektoniczne. Przyczyną zjawisk wulkanicznych na Księżycu były potężne uderzenia, które topiły jego skorupę i uwalniały gorącą magmę. Roztopione skały wypływały z głębi na powierzchnię i układały się cienkimi warstwami.
Prawdopodobnie w ten sposób powstały obszary zwane morzami, które pokrywają około 1/6 powierzchni Księżyca. Te ogromne kotliny pochodzą z bardzo niespokojnych czasów, kiedy srebrny glob nękały potężne uderzenia ciał niebieskich 3-4 miliardy lat temu. Okazuje się, że bombardowania te miały poważniejszy skutek. Do takich wniosków doprowadziły próby wyjaśnienia zaskakującej cechy topografii Księżyca. Kotlin wypełnionych ciemną lawą po jasnej stronie, a gór po ciemnej. Zdaniem naukowców podczas narodzin Księżyca w jego sąsiedztwie powstało znacznie mniejsze ciało niebieskie. Z czasem doszło do połączenia. Proces był tak gwałtowny, że spowodował zmiany we wnętrzu Księżyca. Po jego jasnej stronie doszło do wycieku lawy, po ciemnej zaś powstała dodatkowa warstwa skorupy. Podczas misji Apollo astronauci zainstalowali na Księżycu sieć sejsmografów. Niedawno naukowcy poszli o krok dalej i przeprowadzili swoistą tomografię komputerową jego wnętrza. Na orbicie księżycowej umieścili parę sond pod nazwą Grail. Pomiar drobnych zmian odległości między nimi pozwala ustalić wahania grawitacji Księżyca. Badacze ustalili, że nie rozkłada się ona równomiernie. Przeciwnie, w niektórych miejscach jej oddziaływanie jest szczególnie silne. Pomiary uzyskane za pomocą sond Grail uczeni powiązali z silnym zagęszczeniem masy głęboko pod powierzchnią oraz istnieniem ogromnych basenów uderzeniowych, takich jak Mare Orientale. Bombardowania Księżyca przyniosły jeszcze inny skutek.
W roku 2009 sonda Lunar Reconnaissance Orbiter skierowała inną sondę, LCROSS, na orbitę kolizyjną z Księżycem. Statek uderzył w krater na biegunie południowym. W chwilę potem aparatura na orbiterze odnotowała na miejscu zderzenia niewielki tuman pyłu. Z pomiarów jego składu wynikało, że 5,6% podłoża krateru stanowi lód. Najprawdopodobniej został on przyniesiony przez spadające komety. Lód przetrwał przez tysiąclecia. Przed słońcem uchroniły go strome stoki krateru. Zrodziło to przypuszczenie, że na Księżycu może być znacznie więcej lodu. Rosyjska aparatura umieszczona na pokładzie amerykańskiego orbitera zarejestrowała w gruncie kraterów położonych na biegunach Księżyca wodór i przypuszczalnie lód. Jeszcze więcej mówią skały zebrane przez astronautów. Dzięki zastosowaniu najnowszych metod analitycznych wykryto w nich grupę wodorotlenową. Od cząsteczki wody różni ją tylko to, że zawiera jeden atom wodoru. Na tej podstawie naukowcy szacują, że lód znajdujący się w głębi Księżyca pokryłby go warstwą grubą na metr. Bliskie związki łączące Ziemię z Księżycem sięgają najbardziej zamierzchłych czasów.
Na drodze do poznania naszej wspólnej historii stawiamy dopiero pierwsze kroki. Relacje te zaczęliśmy poznawać podczas gorączkowego wyścigu czasów zimnej wojny. Obecnie rusza kolejny wyścig. Tym razem w pogoni za cennymi minerałami i metalami. Za kopalinami i pieniędzmi. Rosja, Stany Zjednoczone, Chiny, Indie i Japonia przygotowują misje księżycowe, także załogowe.
Discovery's engines are now throttling down as the orbiter passes through the area of maximum pressure, reducing the stress on the
Planowane są też loty prywatne. Czy poznamy nowe fakty o naszym kosmicznym towarzyszu i jego genezie? Jedno jest pewne. Im więcej dowiemy się o tajemniczych narodzinach Księżyca, tym pełniejsza będzie nasza wiedza o jego macierzystej planecie Ziemi. Wersja polska, Platforma NC+. Tekst Grzegorz Basaj. Czytał Paweł Straszewski.